Papier toaletowy jest chyba najbardziej niezbędnym artykułem w każdym domu. Z pewnością nikt nie lubi, kiedy kończy się on w najmniej odpowiednim momencie. Dla większości z nas rolka papieru to rzecz zwyczajna. Mało kto wie, że jest to stosunkowo nowy wynalazek. Wikingowie używali wełny, Rzymianie gąbek, zaś francuska arystokracja podcierała się koronkami. Dopiero w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku amerykański przedsiębiorca uznał, że ludzie mają już dość używania liści, kolb kukurydzy i gazet. I wymyślił papier terapeutyczny, jak gustownie go nazwał. Papier toaletowy sprzedawano w paczkach zawierających pocięte arkusze aż do roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego, kiedy to jedna z firm wprowadziła na rynek bibułę w rolkach. Zastanawialiście się kiedyś, gdzie kończą papierowe odpady? Poszukajcie ich w swojej toalecie. Wiele gatunków papieru toaletowego robi się z makulatury. Bele makulatury trafiają do pulpera, wielkiego zbiornika z mieszadłem, podobnego do przerośniętej pralki prani. Maszyna rozmiękcza papier w letniej wodzie przez mniej więcej dziesięć minut, przemieniając go w tak zwaną pulpę, a jednocześnie odsiewając kawałki metalu i plastiku. Następnym krokiem jest pozbycie się farby drukarskiej. Kolejna maszyna wdmuchuje w pulpę powietrze. Cząsteczki farby przyczepiają się do pęcherzyków powietrza i wraz z nimi wędrują na powierzchnię, po czym wystarczy zebrać pianę. Oczyszczona pulpa przechodzi przez zestaw walców wyciskających z niej wodę. Osuszona w ten sposób masa staje się zdolna do wchłonięcia chemikaliów używanych do jej wybielenia. Wirujące noże tną ją jeszcze raz, przygotowując do wybielania. Wybielacze nadają szarej pulpie barwę śniegu. Wilgotna masa jest rozsmarowywana na płaskim podajniku przechodzącym przez suszarkę. W niespełna sekundę pulpa zastyga we wstęgę bibuły o grubości jednej dziesiątej milimetra. Na każdej z tych szpul mieści się siedemdziesiąt pięć kilometrów bibuły. Szpula zasila maszynę, która odciska na wstędze wzór, w tym wypadku drobną kratkę. Robi się to nie dla ozdoby. Wzór pogrubia papier, zwiększając jego chłonność. W innej części fabryki produkuje się dwa pasy tektury, każda o szerokości ośmiu centymetrów. Maszyna pokrywa spód jednej z nich klejem, po czym zwija je razem, produkując nieskończoną tekturową rurę.
Rura jest cięta na tuleje o długości stu sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Tuleje jadą windą do działu papieru toaletowego. Tam olbrzymie szpule zasilają nawijarkę łączącą dwie wstęgi bibuły w jedną wstęgę dwuwarstwowego papieru toaletowego. Papier jest nawijany na tekturową tuleję, tworząc super szeroką rolkę. Kiedy rolka osiągnie odpowiednią średnicę, gilotyna odcina papier i nawijanie podejmuje następna tuleja. Maszyna automatycznie zakleja koniec, by papier nie odwijał się z rolki. Rodzaj piły tarczowej sieka super szeroką rolkę na szesnaście standardowych rolek o szerokości stu dwóch milimetrów. Papier toaletowy jest gotowy do pakowania. Ta partia jest przeznaczona do zastosowań gospodarczych. Każda rolka z osobna jest zawijana w papier. Papier do użytku domowego jest pakowany w przezroczystą folię po cztery do trzydziestu rolek na zgrzewkę. Wiecie już, jak powstaje. Teraz upewnijcie się, że w szafce jest dostateczny zapas.